Czuwaj! Wydarzeniem, które dostarcza mnóstwo emocji naszym uczestnikom, są przeglądy konkursowe. To na ich podstawie zostaną wyłonieni zdobywcy brązowych, srebrnych oraz złotych jodeł. Zobaczcie sami, jak im poszło.
Jestem po raz kolejny na festiwalu. Jak zawsze przeglądy są mega i w ogóle według mnie był trochę stres, jednak myślę, że dobrze mi poszło i mam nadzieję, że się dostanę na koncert galowy.
Some things are black and you're sure, some things are white and you're sure you'll never learn to see the world in color. Wiosna szalona.